Ktoś tu ma chyba pchełki. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Moi kochani, to już jest 160. odcinek z tej wspaniałej gry, z tej wspaniałej serii i powiem wam szczerze, że będzie znacznie więcej, ponieważ jesteście fanami właśnie tej gry, tak samo jak ja. Niestety ubolewam, jeśli chodzi o ten rezerwat, ponieważ już skończyły się misje główne. O misjach obocznych nie ma co tutaj marzyć, bo ich po prostu nie ma. Ja tutaj razem ze Świrkiem będę się zaraz wybierał na polowanie, ale zanim to zrobię, to może uzupełnię amunicję. Póki co wezmę sobie sztucery, które miałem na poprzedniej transmisji, w której byliśmy w Cuatro Colinas i polowaliśmy na bawoły. No powiem wam szczerze, że jedno z najlepszych polowań, jakie mieliśmy i też uważam, że to była najlepsza transmisja jak dotąd właśnie z gry The Hunter Call of the Wild, ale tymczasem może poczekajcie, ja sobie tutaj wezmę amunicję wojskową. Kupimy sobie troszkę tej amunicji. Dobra, myślę, że wystarczy. Natomiast nie wiem, jaki wybrać sobie pierwszy sztucer, bo tutaj takich dużych zwierzaków nie ma. Tutaj też mam... Zaraz, poczekajcie. Amunicja do strzelby też się skończyła, bo mieliśmy kilka ataków wołów domowych i się bardzo szybko skończyła. Ej, Azorek, odejdź, bo ja chcę troszeczkę dojść do mojej szafki. Dobra. Strzelbę też oddamy. Myślę, że już nie będzie potrzebna. Magnum Frontier też oddam. Docent, poczekajcie, jaki by sobie tutaj sztucer wziąć na to polowanie? Huntsman jest bardzo ciekawy i bardzo fajnie wygląda. Ja chyba go rzadko używałem, ale poczekajcie, co ja mam póki co? Huntsman ma 64 odrzut, a Solokin 58. To ten Huntsman jest troszeczkę mocniejszy. Chociaż z drugiej strony, wiecie, tutaj jest też... Co się dzieje? Co ty się tak tam czepiesz? Aha, deszcz pada. Ja jestem teraz przez ciebie cały mokry. Zobacz, jak wyglądają moje spodnie. Świrku. Dobra, poczekajcie, co by sobie tutaj jeszcze wziąć?
I znowu będzie przegadane, a nie będę polował. Dobra, już mam. Weźmiemy sobie jednak tego Huntsmana. Albo Ranger może? Ale polowałem już Rangerem. Weźmy sobie albo ten Stradivarius. Też bardzo fajnie wygląda i jest to sztucer, który ma takie same parametry aniżeli ten Huntsman. Więc weźmy sobie Stradivariusa. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Natomiast sobie weźmiemy jeszcze amunicję do tego. I może weźmy jeszcze łuk, bo dawno nie używałem. Hawk Edge'a nie mam zamiaru, za silny. Wezmę sobie ten koter, może czerwony niech będzie. Oho, już coś się tam odzywa, już coś tam pobiekuje. Naboje oddaję, tylko oczywiście nie wiem, jakie mam mieć wyposażenie do Stradivariusa. Chociaż Huntsmana też jak znajdę, to mogę na podstawie właśnie jego parametrów znaleźć, ale mam Stradivariusa, amunicja i mam 26 pocisków, jeśli chodzi o ten sztucer, więc możemy go wziąć. 26 pocisków, 270. Trzeba teraz w magazynie znaleźć. Szukamy. Na drugim miejscu mam Stradivarius. Dobra, łuk Koter. Tylko ja nie mam nic do polowania na indyki, ale ostatnio je nie spotykałem, więc nie ma sensu tutaj się nimi przejmować. Dobra, moi drodzy, wybierzmy się może tutaj na ten nieodkryty teren, tylko ja nie mogę go zaznaczyć, poczekajcie. Zaznacz na mapie, ok, mam zaznaczony i wybieramy się w drogę, co nie, pieseczku? Chodź, idziemy. Zapolujemy na jakieś zwierzaki. Może, wiecie co, ja się troszeczkę obawiam, że powinienem chyba wziąć jednak... Dobra, nie kombinujmy. Jeszcze będzie na tyle odcinków, że wezmę sobie ze sobą sztucer, którym będę polował na indyki, a póki co nic na to nie wskazuje, żeby tu indyki się znajdowały. Bo jak pamiętacie poprzedni odcinek, atak dziczej świni, to nie było po prostu ani jednego ptaka, tylko te świnki, ewentualnie jelenie szlachetne. Dobra, sprawdźmy, co tam jest ciekawego przede mną. No póki co nic nie ma, ale to nic nie szkodzi, bo ja tutaj będę chciał, zobaczcie, odwiedzić te tutaj rejony. Nie wiem, czy też czasu na to starczy, a później wybierzemy się być może jeszcze tutaj. Ale to podejrzewam, że się poświęci na ten rezerwat jeszcze z 6 odcinków. Zobaczcie, tam coś się odzywa, tylko niestety nie wiem co, ale jest bardzo blisko. Więc, moi drodzy, poczekajcie chwileczkę, Lofcik musi coś zobaczyć. Dobra, idziemy. Po cichutku, coś mnie znowu trzęsie, ale na spokojnie. Tu jest gdzieś jakiś zwierzak.
Warto podejść jak najbliżej i poczekać. Ewentualnie może gdzieś się pojawi jego sylwetka na wprost, kto wie. Ale ty jak będziesz tak <laughs> ział cały czas, no to wiesz, jak to się skończy. Ucieknie, tak jest. Ucieknie nam zwierzak. Akurat zmierzamy w ten rejon, który sobie zaznaczyłem. Jeleń szlachetny, tam jest. Pewnie sobie już uciekły. Ale ja miałem tutaj jakiegoś zwierzaka bardzo blisko, chyba że się przemieścił na drugą stronę tej drogi, kto wie. Dobra, moi kochani, chyba tutaj... Zaraz. Tutaj są te jelenie szlachetne. Ostrzega. Tylko on mnie wyczuje, jak pójdę w tym kierunku. To są samiczki. Ale czemu by nie strzelić do samiczki? Momencik, wezmę sobie wabik. Bo chyba mam. Chociaż z drugiej strony sam już nie wiem. 8, chyba pod ósemeczką mam ten wabik. Ale jest tutaj piękna grafika. Zobaczcie tylko, jakie oświetlenie. Świeci prosto na mnie słońce. Cienie. Coś pięknego. Tutaj jest. I w dodatku samiec. Tylko żeby pies nie spłoszył mi tego pięknego samca. Chyba nie wziąłem. No tak, nie wziąłem celownika. No nie mam celowniczka, moi drodzy. No trudno. No i dobra, poszedł strzał, tylko jaki był ten strzał? Zaraz się przekonamy. Nie trafiono w żaden organ. No super, nie tego się spodziewałem. No ale to nic, będziemy go tropić. Nie wziąłem sobie celowniczka, po prostu zapomniałem. Tymczasem, Reksio, chodź tutaj. Specjalisto do zadań specjalnych. Gdzież on jest?
Dobra. Szukaj. Bierz się do pracy. Mój kochany. Pokaż, na co cię stać. Biegnij szybciutko. Wiem, że jesteś zdolniś, jeśli chodzi o tropienie. I pokażesz, na co cię stać. Mhm. Teraz skręcił, tak? Okej. Piesek nasz już woła. Czyżby coś znalazł? <clears throat> Ja cały czas biegnę za nim. Już idę, już idę. Już znalazłeś coś, czy nie? Zdaje się, że nic nie znalazłeś, tylko nas po prostu wołałeś. No i co tam masz? Aha, nie przecisnę się przez drzewo, widocznie przytyłem. Po tym ostatnim rosole. Póki co lecimy za pieskiem. Musi tutaj gdzieś być. Bardzo blisko. Zaraz sprawdzę plamę. No nie, no nie jest tak blisko. 50 na 75. Krwawienie bardzo małe. Kiepsko strzeliłem. Kiepsko, bardzo kiepsko. On może jeszcze tutaj gdzieś być. Ucieka przed nami cały czas. Tak jak myślałem, jest tam, na wprost. Tylko już mi zniknął z widoku. Był gdzieś na horyzoncie i tyle go widziałem. Idę po cichutku, może go jeszcze gdzieś wypatrzę i oddam tym razem celniejszy strzał. I chyba teraz było lepiej. Znaczy ten pierwszy, bo ten drugi to kompletnie był też nieudany. Poczekajcie. I mamy tutaj... No, teraz będzie lepiej. Bardzo małe, ale chyba za pierwszym razem trafiłem. Już za drugim razem mi się chyba nie udało, ale zobaczymy. No on tam <laughs> stęka, ten pies, nie wiem, co on tam wyprawia. Teraz ja tropię. No, już go będę miał, super, udało się. Już go powinienem widzieć gdzieś między drzewami. Kto by pomyślał, że będę tropił tego jelenia tak długo. Dobra, mam go. Zdaje się, że jest tutaj już w lesie. Nie tak daleko, ale jest. Udało się upolować ładnego jelenia szlachetnego. Pierwszy strzał był kiepski, ale już drugi był znacznie, znacznie lepszy. Dobra, możemy zabierać zdobycz.
A, kiepskie te strzały, powiem wam szczerze. Zobaczcie, tutaj też był nie bardzo dobry strzał. Tutaj była poprawka, jak biegł, no i kiepsko wyszło. Bo trafiłem w ciało, w miednica wnętrzności. Dlatego też taka ocena kiepska, brąz. Dobra, zatwierdzam. Możemy teraz iść w kierunku, który sobie wyznaczyłem na początku tego gameplaya. No więc, moi drodzy, lecimy szybciutko. Piesek za nami idzie. Jesteś, Reksio? Chodź. Raczej Świrku. Tak go też nazwaliście. Lecimy szybciutko. Powiem wam, moi drodzy, że w tym rejonie tutaj aż roi się od jeleni szlachetnych. Cały czas się tutaj odzywają. O, słyszeliście? Właśnie przed chwilą się odezwał zew godowy, samiczka. Podnieciła się na mój widok na pewno. Albo po moim zapachu. Ty, piesku, mi nie spłosz zwierzaka, być grzeczny. Mam Solokina gotowego na strzał. Oraz Stradivariusa. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę tego sztucera. Stradivarius jest troszeczkę mocniejszy od Solokina. No i przede wszystkim znacznie ładniejszy, ma fajne wzorki. A brat bliźniak Stradivariusa, Huntsman, jest cały czarny. Też bardzo ładny sztucer. Ale tutaj nie o to chodzi, który piękniejszy, tylko chodzi o polowanie. Chodzi o skuteczność polowań Lofcika. I zdaje się, że zanosi się na deszcz. A zwierzaków żadnych nie widzimy. Żaden rogacz się nie wyłania, niestety. Oho. Samiec się pojawił. Tylko widzicie, no ja... No inaczej powiem, ja nie widzę tego samca. Tu się niby gdzieś odezwał. Piesku, ty zostań. Ja idę, spróbuję wyszukać tego. Weź się tutaj, przestań tak trzebotać, bo mi spłoszysz jakiegoś zwierzaka i tyle będzie. O, chyba tutaj jest blisko. No, ja chyba... No właśnie, ślepy jestem, wybacz. Tym razem strzeliłem ze Stradivariusa. Nie wiem, jak ja tego samca nie widziałem, ale widzieliście, jakie miał małe poroże, jakiś niewydarzony ten samiec był. Poczekajcie chwileczkę. Dobra. Idziemy, może ten piesek nam... O kurczę, to był dobry strzał i z bliska. Zobaczcie, poczekajcie, tam coś się jeszcze odezwało. Ale tym razem Niech szuka i zobaczymy, co wymyśli. Zobaczcie po lewej stronie, jaki piękny sztucer. A czemu tak idzie? Nie za bardzo tak mu się chce chyba. Leniwy jest. A może dlatego, że ja kucnąłem, to on też tak może nie chce za bardzo spłoszyć zwierzaka. No i widzicie, krwawienie średnie, to był bardzo dobry strzał, ale też strzał z bliska. Ale powiem wam szczerze, że się wystraszyłem w pewnym momencie. Poczekajcie. Dobra, już widzę tego samczyka, którego tropiłem. Okej, chodźcie. Już jest. Chyba pomyliłem sobie komendę i dlatego niby, że krwawienie było średnie, a i tak dość długo za nim szedłem, ale udało się go znaleźć. No zobaczcie, taki malutki z takimi niepozornym porożem. Widocznie jakiś młody. No ale dobra, jest niewielki. Odpowiednia amunicja, strzeliłem w ciało, lewe płuco, Stradivarius z pocisk grotem polimerowym, bo tylko takiej amunicji używam. Dobra, idziemy do tego punktu, który sobie zaznaczyłem jak najszybciej. Oho, i kolejny jeleń szlachetny się odzywa. Mam szczęście do tych jeleni szlachetnych w dzisiejszym gameplayu. Ale to może nawet dobrze, bo czasem jest tak, że nic nie możemy znaleźć. A tutaj zwierzaków od groma. Oczywiście z ilością zwierzaków Silver Ridge żaden rezerwat nie pokona. Bo tam jest od groma. Dobra, 140 metrów jeszcze do celu i zobaczymy, co to za miejscówka. Czyli to jest na tej plaży. Tam, gdzie rzeka jest najpłytsza. A mam taką ciekawostkę, jeśli chodzi o The Hunter Call of the Wild. A jeszcze dokładniej chodzi o Nową Zelandię. Właśnie tutaj, w tym miejscu, w tym kraju będzie kręcony serial Władca Pierścieni. Już nie mogę się doczekać. Podobno odcinek pierwszy, pilot, już jest gotowy. Zobaczcie, królik. Chyba uciekł. Też tak strzeliłem. Nie wiedziałem, czy trafię.
Quite a sad story, eh? I always think of Waitaki caught between two men when I walk along the river here. She must have been so lonely.
Króliczek to tutaj gdzieś biegł. Ale chyba uciekł do norki, bo go nie trafiłem, niestety. O, tutaj się schował, zobaczcie. Używana bardzo, no to widzicie. Tutaj są króliczki, ale dały nogę, trudno. Dobra, gdzie tutaj można się jeszcze przejść? Wiecie co, jeszcze podejdziemy do jednego miejsca, tylko będę musiał się... Znów mnie pies przesuwa. Co ty tak chcesz? Chcesz mnie ugryźć, co?
Pójdziemy sobie tutaj, do tego miejsca i później może tutaj, no zobaczymy. W każdym bądź razie ta miejscówka jest koło jeziorka, tylko w którą stronę trzeba iść? Dobra, 815 metrów, trochę jest, ale przejdziemy się spacerkiem i może po drodze jeszcze coś znajdziemy, coś upolujemy. I ja już jestem bardzo blisko kolejnej miejscówki koło jeziorka, tylko zobaczcie, ile tutaj jest tropów. Tu jest strefa żerowania jeleni szlachetnych, a tam na wprost, tylko nie zdążyłem włączyć nagrywania, jest gdzieś piękny samiec, tak mi się zresztą wydaje, bo się odezwał, ale ja tutaj coś widziałem. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy to jest piękny samiec, zaraz się przekonamy. Najpierw się psikniemy i spróbujemy coś zadziałać. A ty, piesku, tutaj zostań, a Lofcik pójdzie poszukać tego pięknego osobnika i jeszcze dla niego zagra. Może mu się spodoba ta piosenka. Na tej fujarce, dobra. Może raz wystarczy. Może podejdzie ten samczyk, jak usłyszy. Oczywiście będziemy strzelać ze Stradivariusa. Jeszcze raz spróbuję, poczekajcie. No i w sumie nie musiałem długo czekać, już ktoś tutaj przyszedł, raczej samiczka przyszła. Tylko piesek miał zostać. I jeśli mi spłoszysz, to pójdziesz do budki. Może by podeszła, bo ja jej za bardzo nie widzę tak dokładnie. A tutaj jeszcze był samczyk. O, o, o. Tutaj gdzieś jest ta samiczka. Dobrze, mam cię. Dobra, udało się od pierwszego strzału. Chyba było płucko, jeszcze się świeci ta strzała. Okej, jeszcze tutaj samczyk może przyjdzie, bo przecież łuk nie robi takiego dużego hałasu, aniżeli sztucer. Zobaczcie. Świecąca strzała, dobrze trafiłem. Super się składa, dobra. I trafiłem, a nie. Myślałem, że trafiłem Płucko czy serduszko, a tu się okazuje, że trafiłem w łopatkę. Ale też dolna część karku i dlatego padła od strzała. Dobra, zatwierdzam. Udało się upolować. Kolejna fajna ocena, 1186. Dobra, nagroda łucznicza też wpadła. Tymczasem idziemy nad jeziorko, bo tutaj chyba ten samczyk już nie przyjdzie. Być może się spłoszył, jak strzeliłem z łuku. Kto wie, dobra, chodźcie. Lecimy nad jeziorko. Już nie zostało daleko. Raptem kilka metrów. Bardzo bliziutko. I moi drodzy, będziemy kończyć dzisiejszego gameplaya. Myślę, że był udany. Upolowaliśmy kilka zwierzątek. Ale też, kto wie, może tutaj nad tym jeziorkiem jeszcze będzie coś ciekawego. Zawsze tak jest. O, zobaczcie, są pierwsze jakieś tropy wokół jeziora. I pewnie tropy jeleni szlachetnych. Jak je dobrze znam. Jeleń wschodni, no i widzicie. Są tylko gdzie? Jak tu jasno. Jejku. Nic nie widzę kompletnie. Poczekajcie, zobaczmy. Jest tu coś koło tego jeziorka. Zobaczmy jeszcze po drugiej stronie. Też tak przewijam na szybko, żeby coś wypatrzeć, ale nic to nie daje. Dobra, poczekajcie. Usuniemy zaznaczenie i idziemy dalej. Cały czas byłem w tej ciemnicy, w tym ciemnym gąszczu, w tym ciemnym lesie, w dżungli, a teraz jestem na otwartym terenie, gdzie jest jasno i od razu lepiej wam powiem szczerze, naprawdę. No i tutaj okazuje się, że jest ambona myśliwska i nic w sumie poza tym. I tutaj jest też jakieś duże tropy, zobaczcie. Może tu jest strefa wodopoju, być może. Tak jest, tutaj jest strefa wodopoju jeleni szlachetnych, czyli jeleni wschodnich. No więc moi drodzy, jeżeli ten odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie dać mi łapkę w górę. Dla naszego Reksia też, który tak biega, jakby był oparzony. Pamiętajcie też również o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku, a ja wam życzę wszystkiego dobrego, wspaniałej niedzieli. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!